Siemanko, z tej strony Adnitro, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Już pewnie się baliście, że co, że nie będzie odcinka z Trzech Króli. O nie, nie, dlaczego go, dlaczego musiałeś akurat w święto to zrobić? Mm, to, to coś, co ma y, spowodować, że będą większe filmy. Y, nie, nie zrobiłem tego, po prostu nie miałem czasu. Ponieważ dzisiaj jest coś więcej niż Trzech Króli. Przynajmniej dla mnie ogólnie. Nie wiem, ktoś to może wie, może moi stali widzowie raczej to wiedzą. Ci nowsi raczej nie. Ale okej, zbierzemy sobie pszenicę. I pewnie też niektórzy się przy... zastanawiają, dlaczego jestem taki szczęśliwy. Co? Dlaczego jesteś szczęśliwy? No pewnie już większość to wie. Hop, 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 hop. Hop, hop, nasionka. Hop, hop, hop. Okej, może ja to wam napiszę na tabliczce. Mm. Ponieważ dzisiaj będziemy mieli dwie tabliczki właściwie. Mm. Dzisiaj będziemy mieli aż dwie tabliczki ze świętami. Mm. Uwaga, uwaga. Co to będzie? Obstawiajcie w komentarzach. Urodziny Adnitro dwa tysiące dwudziesty pierwszy, dokładnie tak, dzisiaj mam urodziny, hurra! Dzisiaj mamy urodziny, jeszcze sobie oczywiście yy, zaznaczymy tego. Yy, trzech króli. Króli dwa tysiące, oj, dwa tysiące dwudziesty pierwszy. No i mamy pięknie już trzy tabliczki. Ok, zrobimy sobie taki mały jakby tort. Na czym to polega? No niestety raczej nie... Czekajcie, mamy skórę jakąś? Nie, a da się skraftować skórę? Da się skraftować. Co się stało? Skóra... Nie, nie da się... Da się z królika, ale też nie mamy królika. Okej. Spoko. Mm, bo chciałem sobie zrobić taki chlebek z item frame. Ogólnie chcę sobie zrobić jakiś tort w dzisiejszym odcinku. Czy coś takiego. Hmm. Więc słuchajcie, może pójdziemy sobie tutaj. Yy, hop, cyk. I postaramy się zrobić tort. Trzy wiadra mleka.
Dobra, niech to się przepala, wiecie. A my pójdziemy po jajko. W ogóle zastanawiałem się ostatnio, gdzie zniknęła nasza owieczka. Ale tak, ja już to wszystko ogarnę i widzimy się za chwilę, jak już wszystko będzie gotowe. Okej, słuchajcie, zaraz pewnie się skończy odcinek. Już y, zrobiłem parę rzeczy. Trochę późno już, znaczy no trochę mi to zajęło. O nie, skończył się odcinek, ale fajnie, dobra, słuchajcie. Myślałem, że będę musiał wszystko tłumaczyć od początku, dobra. Mm, więc tak, mamy urodziny Adnitro i Trzech Króli. I teraz tak. Mm, a, miałem ogarnąć tort, spoko. Y, zapomniałem o tym, dobra, możemy na odcinku w sumie ogarnąć. Tak jak sobie teraz pomyślałem. Hop. Hop. Się bije głowę. Okej, to tutaj sobie zrobimy takie o. Dobra, słuchajcie, wychodzimy na powierzchnię, to jest standardowo. Mm. I słuchajcie, ciekawy jestem, jak tam wam mija dzień. Życzę wam wesołego święta Trzech Króli. Dobra, hop, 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 hop. Hop, spoko, wychodzimy. Pamiętacie te fajerwerki, to wszystko? O nie, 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 creeper, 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 ja nie chcę umrzeć. To w urodziny. Dobra, mamy strzały jakieś, więc słuchajcie, ubijemy sobie creeperka. Chodź, creepciu, chodź. A, spoko, w ten sposób mogłem to zrobić w sumie. Nieważne. Dobra, potrzebujemy mleka od krówek. Ale tutaj krówek nie ma. Dobra, zrobimy sobie inny typ ciasta, a może bardziej uciekniemy. Tak, myślę, że to dobry pomysł. Zrobimy sobie takie udawane ciasto. I przy tym przydałoby się naprawdę uciec. Okej, spoko. Hop, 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 hop. Zrobimy sobie ciasto, którego nie będzie się dało zjeść. Albo wiem, moim ciastem będzie chleb. Hurra. Super ciasto. Świetne. No co, nie mamy ogarniętych takich rzeczy jeszcze, żebyśmy mogli. W ogóle dziwnie, dlaczego zawsze mogę przejść przez ten blok. Znaczy, no teraz, teraz nie miałem sprinta. Bo wiecie o tym, to jest ciekawostka. W ogóle jak na sprincie biegniecie przez parę kratek, to możecie przez jeden blok, a teraz mogę tak w tym... Czekajcie. Tak trzeba bardzo szybko dwa razy kliknąć. O, w ten sposób.
Z tej strony to jest ciężej zrobić, ale okej, spoko. Dobra. Hop. Słuchajcie, zrobimy sobie udawany chleb. Hop. Więc to jesteśmy w moim pokoju i tutaj sobie zrobimy to w rogu. Zrobimy sobie diortowy stół. O, tutaj takie o. I widzimy się za chwilę już jak... Hop. Gdzie jest chleb? A, ja chcę, żeby było go widać. Uwaga, uwaga. Udajemy, że niby było sto lat i... Oczywiście nie pomyślałem teraz życzenia, bo już jakby pomyślałem życzenie w realu. Czy ktoś mi może wytłumaczyć, w jaki sposób on się tam zrespił? Dobra, słuchajcie, więc już mamy tort. Hurra! Teraz sobie go zjem. Ole, pyszny tort. Dobra, wezmę sobie trochę więcej kawałków. Niam, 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 niam. <laughs> Dobra. Mm. W ogóle te drzwi są trochę dziwnie zrobione. Dobra, nieważne. Słuchajcie, cieszę się, że dzisiaj mam y, urodzinki. Pojawi się jeszcze jeden filmik z Adnitrowic prawdopodobnie. W ogóle kto oglądał? Nie, napiszcie w komentarzu, kto oglądał poprzedni filmik, gdzie tutaj stworzyliśmy sobie osobny pokój. Może to zabudujemy. Okej, słuchajcie, więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Życzę wam yy, miłego święta Trzech Króli. No i co? Ja się żegnam. Pa, pa, cześć. Pyk.